Kończymy przed samą mszą świętą, przed godziną dwudziestą. Natomiast gdyby ktoś
Tom, no, no, no.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Nie umrze na wieki. Naród polski, oddalając się od Boga, utracił niepodległość. Powracając na drogę przykazań Bożych, ożywiając swą wiarę, nadzieję i miłość, wyprosił sobie łaskę zmartwychwstania państwowości polskiej. Odrodzenie moralne, jakie dokonało się na Warmii po objawieniach Matki Bożej w Gietrzwałdzie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, jest znakiem potęgi modlitwy i przykładem. Utwierdzają się w wierze katolickiej i ogromna ilość pijaków wyrwana została z doczesnej i wiecznej zguby. Do tego należy dodać czystość życia, jaką należy zaobserwować wśród młodzieży, liczne powołania zakonne, męskie i żeńskie, różne nawrócenia.
Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Teraz i w godzinę śmierci naszej plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Zdrowaś Maryjo, tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
A mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy.